Witajcie, kochani. Wróciła wiosna, pogoda leniwa. Kto mógł wyjechać, ten wyjechał. Ale mimo to dość dużo się dzieje. Ja dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o dwóch ważnych sprawach, o których w Polsce się nie mówi. Pierwsza sprawa jest związana z Włochami, a mianowicie 25 kwietnia, dokładnie w święto Wyzwolenia, wprowadzono nowum, a mianowicie, aby wjechać do Wenecji, trzeba wykupić specjalny bilet i zapłacić za niego 5 euro. A to nie chodzi o bilet wstępu do muzeów, za to się będzie płacić oddzielnie, ale za samo prawo wjazdu do Wenecji. I jest to oczywiście związane z tym, że Wenecja jest bardzo zagrożona, że muszą być podejmowane działania, aby w jakiś sposób osiadające powoli miasto zabezpieczyć. Także, no cóż, można stwierdzić, że szuka się po prostu sposobu, aby finansować prace mające na celu uratowanie tego jedynego w swoim rodzaju skarbu kultury. Także na ten temat nie dyskutujemy, czy to jest dobry pomysł, czy nie, ocencie sami. Natomiast nie chodzi o sam bilet, chodzi o to, że jednocześnie wprowadzono system nadzoru, kamer, sprawdzania i kontrolowania. Jaki to ma związek z pieniędzmi na ratowanie Wenecji? Po co to jest potrzebne? Chciałam wam powiedzieć, że do Wenecji, no cóż, można dostać się drogą wodną, ale bynajmniej nie jest to aż tak łatwe. Z reguły dojeżdża się albo samochodem, albo pociągiem. To są dwa mosty praktycznie i koniec. Także nie jest potrzebna żaden system kontroli. I Włosi tu powołują się na włoską konstytucję, która pozwala na możliwość poruszania się, przemieszczania się. To nie jest prawo wstępu do muzeum, to jest prawo wjazdu do miasta. I tak samo po co są systemy nadzoru, kiedy można sprawdzić, czy są bilety po prostu wjeżdżając i koniec. Można nawet było zrobić, apelować o dobrowolną wpłatę po prostu. Natomiast w tej chwili widać, że chodzi o coś innego. Że Wenecja ze względu na jej usytuowanie jest najlepszym miejscem, aby sprawdzać właśnie ową ideę 15-minutowych miast i ograniczeń narzucanych ludziom.
Także to już się dzieje. Włosi oczywiście zwracają uwagę, że jest to postępowanie niezgodne z konstytucją i do niczego dobrego nie będzie prowadzić. Miejmy nadzieję, że to tylko czasowo, że sam pomysł zostanie zmieniony, bo nie sądzę, aby w ten sposób na każdym rogu, zakładając kamery i wprowadzając coraz większe kontrole, można było rozwiązać problem Wenecji. Kolejna sprawa, o której wspomina w swoim wystąpieniu bardzo przeze mnie lubiana Silvia Sardone, dotyczy ostatniego plenum i ostatnich głosowań Parlamentu Europejskiego, o których już Wam mówiłam, dotyczących opakowań. I tutaj Silvia Sardone zwróciła uwagę, że należałoby te godziny pracy i przelewania z pustego w próżne podsumować, że Unia zażądała, że zamiast stosować recykling plastyków, należy wprowadzić wielokrotne użytkowanie. Także chciałam, <laughs> i ona zwraca uwagę na pewne fakty, że w chwili obecnej ponowne użytkowanie tych samych opakowań wiąże się z o wiele większymi wydatkami niż recykling. Bo po prostu trzeba to wszystko myć, odpowiednio przygotowywać. Samo czyszczenie wymaga tak dużo energii, środków i skomplikowanej logistyki przede wszystkim, że koszty tego będą o wiele większe, a pomoc dla środowiska żadna. I wreszcie temat, który w ogóle prawie nie jest poruszany przez polskie media, a mianowicie to konwencja prawicowych ruchów w Budapeszcie. To się nazywa CPAC, Conservative Political Action Conference. To są konferencje, które odbywają się od roku 2019 i właściwie wszędzie na niezależnych mediach możecie wysłuchać przemówienia Viktora Orbana. I tutaj warto wspomnieć, że w zeszłym tygodniu miała się odbyć konferencja tak zwana NatCon, czyli Narodowych Konserwatystów w Brukseli. Jednak z polecenia socjalistycznego burmistrza tego miasta konferencja została przerwana, praktycznie nie dopuszczono do jej odbycia się a poza tym na przykład przedstawiciel Francji Eric Zemmour Jeden z kandydatów w poprzednich wyborach prezydenckich, rywal Macrona, dość nie miał, w ogóle nie został wpuszczony. To zostało odpowiednio ocenione przez niezależne media, nawet pani Giorgia Meloni się wypowiadała, że jest to rzecz niedopuszczalna, tym bardziej, że z tego co wiemy, to ruchy konserwatywne to po prostu wyrażanie opinii i poglądów. I jeśli chodzi o kwestię przemocy, no to raczej należy jej szukać po drugiej stronie, tym bardziej, że jeśli mówimy o działaniach Antify, to trzeba się zastanowić, skąd się ta nazwa wzięła. Antifa. No nie będę dalej mówić, bo znowu prawdopodobnie obetną <laughs> nawet jak nie monetyzację, ale już nawet możliwość komentowania. Także kaganiec jest coraz bardziej dopasowany, powiedzmy sobie. Natomiast jednocześnie trzeba powiedzieć, że na ową konferencję pojechali przedstawiciele Polski, przedstawiciele PiS-u. Niestety stawka, no sami skomentujcie, ja nie będę mówić, pan Mateusz Morawiecki, pan Marek Kuchciński i pan Ryszard Fogel. <laughs> No sprawdźcie, co to za politycy. Ja daję wam link do przemówienia pana Krzywogębego w języku angielskim, jest przetłumaczony na węgierski. Natomiast warto posłuchać przede wszystkim wypowiedzi Viktora Orbana, który otrzymał po swojej wypowiedzi owację na stojąco. Jednocześnie trzeba przyznać, że przyjechało wielu polityków reprezentujących konserwatywne prądy, konserwatywne partie, zaczynając od byłego premiera australijskiego, pana Abbotta, poprzez zwycięzcę ostatnich wyborów w Holandii, Geerta Wildersa. Jednocześnie są też nawet przedstawiciele Knesetu. I tu warto przypomnieć, że jeśli chodzi o Viktora Orbana, jest on ewangelikiem i reprezentuje nurt ewangelicki, który, jakby to powiedzieć, który popiera istnienie Izraela. Także wielu przedstawicieli także tego kraju reprezentujących odłam konserwatywny, ale nie pan Ben-Gvir.
Także tutaj właściwie można powiedzieć, że było dosyć dużo osób. Jednak wypowiedź pana Orbana przede wszystkim była ostra i dosyć konsekwentna, a mianowicie stwierdziła, że koniec z tak zwanym nowym porządkiem świata, który stał się starym porządkiem świata, który się nie sprawdził i że przyszłość należy do państw narodowych. Stwierdził, że nie jest możliwe i nie jest dobre dla ludzkości wprowadzenie jednej obowiązującej myśli politycznej i całego systemu kontroli. I tu przyszłość należy właściwie do każdego państwa, który ją dostosowuje do swojej historii, do swojej kultury, do swoich warunków. I że tak właśnie powinno być, taka jest przyszłość i powinno się tworzyć fundamenty nowego, sprawiedliwego porządku, dobrego dla wszystkich, w którym kraje żyją w pokoju i w przyjaźni, a nie pod butem jednego zarządzającego. I myślę, że to warto, aby o tym pamiętać. No, dosyć odważne słowa można by powiedzieć. I w tej chwili właściwie nie wiem, czy można to traktować jako wypowiedzenie wojny, raczej o odkrycie kart. Ponieważ już wyraźnie widać sytuację, która się przedstawia, mianowicie zrobienie jednego superpaństwa kontrolowanego i jak pokazała sprawa owych nieszczęsnych opakowań, to jest państwo, które opiera się na reglamentacji, na biurokracji ludzi, którzy często nie mają pojęcia o rzeczach, o których mówią i podejmują decyzje, które są absolutnie błędne. Mnie przypomina to właściwie administrację pruską z czasów Bismarcka i wydaje się, że w tym kierunku idziemy. No cóż, kochani, to są wiadomości, które chciałam Wam przekazać. Oczywiście daję linki, możecie sobie szukać dokładniejszych materiałów. No cóż, należy trzymać kciuki po prostu za to, żeby Polska była Polską, a Włochy Włochami. Miłego weekendu, kochani.